Jesteś z nami? Jesteś z nami duszą, sercem, dodaj.
Od początku listopada do, do końca marca rozpoczęła się akcja Państwowej Straży Pożarnej y, informacyjna y, Nie dla czadu. Y, informacja ta ma na celu y, edukację, informację y, o tym, jak groźny jest, jak groźny jest tlenek węgla. Od początku listopada otrzymaliśmy trzy zgłoszenia dotyczące obecności tlenku węgla. Natomiast podsumowując ubiegłą, ubiegłą akcję Nie dla czadu, mieliśmy około szesnastu wyjazdów dotyczących samej obecności tlenku węgla, w tym dziewięć osób było poszkodowanych i trafiło do szpitala, natomiast dwie osoby były śmiertelne. Myślę, że warto zwrócić uwagę na, na sprawy dotyczące tlenku węgla. Warto zapoznać się z informacjami, które są umieszczone na stronach Państwowej Straży Pożarnej. Jak również namawiałbym do zakupu czujek, które montuje się w tych pomieszczeniach, gdzie mamy do czynienia z urządzeniami na paliwo stałe. Czujki wykrywające obecność tlenku węgla i dają nam taką informację o tym, aby pomieszczenie natychmiast opuścić, pomieszczenie przewietrzyć. Jest to też informacja dla nas, że jest obecność tego tlenku węgla, natomiast po przyjeździe zastępu Straży Pożarnej my dodatkowo badamy swoimi urządzeniami pomiarowymi. Po upewnieniu się, że nie ma w powietrzu zawartości tlenku węgla, pozwalamy z powrotem powrócić do, do, do mieszkania czy pomieszczenia. Akcja Nie dla czadu trwa od pierwszego listopada do trzydziestego marca przyszłego roku.
Straż Pożarna Kutno, słucham, w czym mogę pomóc?
Jesteś z nami?